Zaprezentuję Wam tym razem szklaną posypkę, czyli tak zwane mikrokulki na styropianowych jajkach z użyciem różnych wstążeczek, tasiemek, kwiatków i tym podobnych dekoracji. Do tego projektu potrzebuję oczywiście styropianowe jajo, w moim przypadku 15 cm, kwiatki, kulki, przeróżne inne dekoracje, które wypełnią nam dół jajka. Oczywiście tasiemki w wybranych kolorach, które będą nam pasowały do naszych motywów, w moim przypadku serwetkowych motylków. Ja tutaj dodatkowo użyję metalowych dodatków, takich jak motylek, ważka oraz biedronka. Potrzebuję również farby akrylowe w kolorach, które również będą mi pasowały do serwetki oraz wspomniane mikrokulki, czyli taką szklaną posypkę. Jest to bardzo fajna rzecz, która zastępuje nam lakierowanie, woskowanie, dodatkowo nadaje taki trójwymiarowy efekt. Oczywiście obciąża też dekorację, ponieważ jest ze szkła. No i kleimy te mikrokulki na klej, najlepiej jakiś mocny, w moim przypadku klej Magic. Na początek jajo oczywiście sobie szlifujemy, następnie pokrywamy białą farbą akrylową całą powierzchnię i póki ta farba jest jeszcze mokra, to przy pomocy gąbki nakładamy różne kolory farby, które nam pasują właśnie do naszego projektu, czyli do motylków, tak jak Wam na początku pokazałam. Od spodu jajka, to będzie nasz spód jajka, nakładamy taki bardziej zdecydowany kolor, tutaj akurat taki ochra, czyli żółty, żółto-brązowo-zielony. I tak jak Wam wspomniałam, ponieważ farba biała była nakładana dość szybko na całą powierzchnię jajka, ona jest jeszcze mokra, więc te farby rozciągamy pędzelkiem gąbkowym, takimi dość zdecydowanymi ruchami w górę. Tutaj nie ma się czego bać, ponieważ mamy zawsze w pogotowiu farbę białą i zawsze możemy rozetrzeć. No i jajko oczywiście zostawiamy do wyschnięcia, a w tej chwili z grubsza wybieram motywy, które tutaj przykleję na tym jajku, czyli serwetkowe motylki. Ja w tej chwili dokładnie je wycinam, natomiast nie będę tutaj wycinać im czułków. Czułki sobie później domalujemy. Teraz pędzelkiem takim stożkowym o bardzo długim włosiu, dlatego że łatwo się tutaj wyrysowuje takie elementy właśnie jak trawka. Ja tutaj sobie podciągnę od dołu ku górze właśnie takie kreski, które będą mi tutaj robiły taką trawkę, łączkę. No i w tej chwili klej do decoupage w miejsca, gdzie będziemy przyklejać motylki. Oczywiście motylki To jest tylko ta górna warstwa serwetki. I w tej chwili przyklejamy. Tutaj widzicie, ja już przykleiłam wszystkie motylki i w tej chwili będę im dorysowywać czułki. Czarną farbą akrylową będę dorysowywać czułki, ale nie tak jak Wam w tej chwili pokazuję do góry, tylko tak jak teraz widzicie, kropeczka w pewnym oddaleniu od motylka i rozciągamy do jego tułowia czy odwłoku. Oczywiście to musi nam bardzo dokładnie wyschnąć, ponieważ w tej chwili na całą powierzchnię jajka nakładamy klej introligatorski, w tym przypadku również klej Magic, dość grubą warstwę i robimy to szybko. Chodzi o to, aby jajko na całej powierzchni było pokryte grubą warstwą kleju Magika i nie zaczęło nam podsychać, ponieważ my musimy zdążyć posypać to jajko całym mikrokulkami, tak aby one nam się dobrze tutaj przykleiły. Więc tak jak wspomniałam, grubą taką warstwą, która wręcz nam zamaluje tutaj wszystkie motywy, pokrywamy całą powierzchnię jajka bardzo dokładnie, no i staramy się, aby ta warstwa była równa, żeby to nie było tak, że gdzieś będzie tego kleju nalanego za dużo, a gdzieś będzie za mało. To musi być dokładnie, jednolicie rozciągnięte. I w tej chwili, tak jak widzicie, posypujemy sobie tą posypką szklaną nad oczywiście jakąś miseczką, ponieważ to, co nam spadnie, będzie nadal do wykorzystania. Posypujemy bardzo dokładnie, aby we wszystkich miejscach były te mikrokulki. Niech Wam raczej nie przyjdzie do głowy, aby w tych mikrokulkach maczać to jajko, ponieważ efekt nie będzie fajny. Lepiej to wygląda rzeczywiście, jak się posypie. Efekt, kiedy będziemy maczać, będzie taki, że te mikrokulki przykleją nam się w jednym miejscu w kilku warstwach. To jest dobre na bombki, kiedy chcemy uzyskać efekt takiego jakby zmrożonych, skutych lodem miejsc. To oczywiście wtedy tak, natomiast tutaj posypujemy jedną warstwą po całym jajeczku. I w tej chwili, kiedy to tak troszkę podeschło kilka minut, to tak jak widzicie, ja to tak jakby lekko oklepuję. Chodzi o to, aby te mikrokulki, które się tutaj nawarstwiły, na przykład gdzieś tam boczkiem się przykleiły, odpadły nam, żeby była tylko jedna warstwa mikrokulek. Więc tak tutaj sobie podotykamy to jajeczko delikatnie, żeby też ich nie poprzesuwać. No i oczywiście zostawiamy do wyschnięcia, w międzyczasie przygotowujemy sobie dekorację. To jajko z mikrokulkami tak naprawdę powinno wysychać kilka godzin. Z tego względu, aby klej nam ładnie odparował, zrobił się przezroczysty. Ja w tej chwili przygotowuję kwiatki. Jak widzicie, niektóre z nich zostawiłam z długimi łodyżkami, które następnie nawijam na patyczek, robiąc takie sprężynki. To będzie taki dodatkowy efekt dekoracyjny. No i oczywiście wstążeczki. Wstążeczki dość długie, ponieważ ta dekoracja będzie nam tutaj zwisała. Przygotowuję sobie kilkanaście takich wstążeczek. Na niektóre z nich dowiązuję właśnie te metalowe dodatki, o których Wam na początku wspominałam, czyli motylka, biedronkę, ważkę, dosłownie co tam jeszcze macie. Oczywiście mogą być kryształki, jakieś koraliki, wszystko co według Waszego uznania będzie dekoracją w tym przypadku. No i wywiązuję też kilka kokard. Kokardy muszą być dość długie, mieć duże uszy. Chodzi o to, aby właśnie ta dekoracja nam ładnie spływała spod jajka i również zostawiamy te wstążki dłużej obcięte. No i wszystkie te nasze dekoracje, które tutaj uznamy, że będą fajnie wyglądały, przyklejamy sobie przy pomocy rozgrzanego kleju termicznego, tak jak widzicie w tej chwili. Od spodu przyklejałam sobie te tasiemki w różnych przypadkowej kolejności, a w tej chwili doklejam papierowe i tekstylne kwiatki dookoła tej dekoracji. Doklejam tak, aby wstążki zwisały i od środka, i tutaj troszeczkę tak zachodziły na jajko. Później jeszcze powkładam te kuleczki, które widzicie leżą obok, takie zielone. Możecie podoklejać wszystko, co według Waszej opinii tutaj będzie pasowało do takiej wielkanocnej dekoracji. Może to jajo zostać na takim piku, jak widzicie tutaj drewnianym, to można sobie gdzieś tam włożyć, wbić do wazonika, do doniczki, a można na wierzchołku doczepić zaczep jako zawieszkę. No i tak wygląda wykonana dekoracja, tak wyglądają jeszcze inne przy pomocy mikrokulek. Także zapraszam Was serdecznie do naszego sklepu we Wrocławiu, zapraszam Was na nasz Facebook Kreateria oraz stronę.